Szanowni Państwo, e, chciałbym Państwa bardzo serdecznie powitać na dzisiejszym wykładzie. Nazywam się Tymoteusz Doligalski, tak jak mi Bartek już przedstawił, i poprowadzę te zajęcia, które będą poświęcone temu, czym jest marketing, czym są relacje z klientami i dlaczego firmy powinny się tym zajmować. I taki jest plan dzisiejszych zajęć. Przez trzydzieści czterdzieści minut będę opowiadał właśnie o marketingu, będę opowiadał o relacjach z klientami. W tym czasie chciałbym, żebyście brali aktywny udział, żebyście odpowiadali na moje pytania, które w tym momencie jeszcze nie będą aż tak trudne. Później dojdziemy do e, warsztatów. Przez dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut będziecie pracowali nad, e, nad identyfikacją tych czynników, które budują satysfakcję klienta. Będziecie e, rozwiązywali przypadki, tak jak gdybyście pracowali w realnych firmach i musielibyście ustalić, co tak naprawdę jest ważne dla klientów. Po czym, tak jak zwykle, zaprezentujecie te, te przypadki, wasze rozwiązania tutaj przed, przy katedrze, przed, na forum całej firmy. I taki jest plan na dzisiejsze zajęcia. Zaczynamy od tego, czym jest marketing. Ale zanim przejdziemy do marketingu, pytanie do Was. Co to jest? Samochód, ale jaki samochód? Ford. Oprócz tego, że stary, tak, to jest jak, na, jak najbardziej słuszna odpowiedź. To jest samochód Ford T. Czy wiecie, dlaczego ten samochód tutaj Wam na początku zajęć o marketingu prezentuję? Dlaczego? Prezentuję z tego względu, że ten samochód został, był produkowany w latach tysiąc dziewięćset osiem do tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery, czy jakoś tak, ale to, co było ważne, Henry Ford, który był właścicielem fabryki Forda, w tym momencie, kiedy produkował ten samochód, tak specjalnie nie musiał się troszczyć o klientów. On był jedynym wytwórcą samochodów tej klasy, w tej cenie i był jedynym wytwórcą masowego modelu samochodu i po prostu produkował sobie samochody, nie martwiąc się o klientów, nie martwiąc się o to, kto te samochody będzie kupował, a i tak klienci na te samochody się znajdowali. Te samochody notabene nie były takie złe, one były całkiem niezłe i one były przystępne, natomiast Henry Ford nie uprawiał marketingu jako takiego. Co więcej, w swoich wypowiedziach był czasami nawet arogancki. Czy wiecie, co powiedział klientom? Możecie kupić jakikolwiek, sam, samochód jakiegokolwiek koloru ode mnie, pod warunkiem, że będzie to, sam, że będzie to kolor czarny. Jak się domyślacie, obecnie producenci samochodów nie mogą sobie na to pozwolić. Dlaczego? No bo muszą dbać bardzo o klientów. My jako klienci, my tutaj teraz, my wszyscy, jak i wasi rodzice, jak i konsumenci, nowocześni konsumenci są bardzo wybredni, są bardzo wymagający i wymagają od najwyższej jakości od firm.
I jak to nas wprowadza do marketingu? Mianowicie w ten sposób, że firmy, aby dbać o klientów, aby dbać o pozyskiwanie klientów, aby dbać o to, żeby ich produkty się sprzedawały, muszą stosować marketing. I teraz dochodzimy do tego trudnego e, ujęcia, które zorganizuje nam całe zajęcie. Zatem czym jest marketing? Marketing są to działania firmy, które zmierzają do zaspokojenia potrzeb klientów poprzez zaoferowanie, poprzez dostarczenie klientom produktów, usług bądź też innych wartości. Proszę zwrócić uwagę, że my jako konsumenci mamy pewne potrzeby. Mamy potrzeby takie, które są związane z głodem, takie, które są związane z pragnieniem i dlatego tutaj widzicie butelkę soku na mojej klawiaturze, ale mamy też inne potrzeby. Mamy potrzeby e, związane z e, dobrami kulturalnymi, mamy potrzeby z przemieszczaniem się po mieście, poza miastem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I jak się domyślacie, do każdej tej potrzeby znajdują się firmy, które te potrzeby zaspokajają. Czyli producent soków zaspokaja moje potrzeby, producent autobusów zaspokaja nasze potrzeby w zakresie poruszania się po mieście, wydawca gazet zaspokaja nasze potrzeby w zakresie informacji, tak? Proszę zwrócić uwagę, że jeszcze napisałem, że z marketingu muszą wynikać, musi wynikać zysk dla firmy. Dlaczego tak? No z tego względu, że przedsiębiorca, który prowadzi działania marketingowe, który oferuje klientom produkty, musi zadbać o to, żeby przychody, które dostanie od klientów, pozwoliły mu na opłacenie pensji pracowników, pozwoliły mu na wymianę maszyn, pozwoliły mu na zakup surowców, pozwoliły mu wreszcie na tworzenie miejsc pracy w gospodarce. Czyli widzicie, jaka jest zależność pomiędzy wa- waszymi potrzebami, następnie pieniędzmi, które wydajecie na produkty bądź usługi i następnie, e, następnie w, z dalszymi etapami tego cyklu, takimi jak tworzenie miejsc pracy bądź wymiana maszyn i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja wiem, że to, co powiedziałem do tej pory, jest trochę teoretyczne, ale teraz chciałbym, żebyśmy, żebyśmy to na przykładzie omówili. Ten przykład będzie następujący. Załóżmy, i teraz proszę, po, po, proszę o uwagę, bo to będzie ważne. Zaczynamy pracować w firmie, w sklepie, który sprzedaje sprzęt snowboardowy. Tutaj uwaga do osób w tej ławce, aby zwróciły szczególną uwagę na to, co będzie w tym przypadku, bo zaraz będziemy, bo będzie to niezwykle istotne z punktu widzenia dalszych treści. Czyli zaczynamy pracować w sklepie snowboardowym. Sklep się nazywa Szalona Deska i oferuje sprzęt właśnie do snowboardu. Taki sprzęt, na którym można pojeździć mniej lub bardziej ostro, można trochę poszaleć, oczywiście w granicach normy. I teraz jako przedsiębiorcy, jako specjaliści od marketingu, najpierw musicie ustalić, komu będziecie sprzedawali produkty. Jak myślicie, komu będziecie te produkty do snowboardu sprzedawali?
Snowboardzistom.
Zgadza się, snowboardzistom, ale tylko snowboardzistom, czy...
Może koleżanka powtórzyć? Ale wszystkim ludziom to tak bardzo szeroko. Czy, ci, czy te osoby będą jakoś... Yy... Proszę?
Firmą.
Firmą? A które firmy jeżdżą na snowboardzie? Czy pracownicy których firm jeżdżą na snowboardzie?
Silver.
Proszę? No tak, no ale to oni robią z, ze względu na, na to, że produkują odzież i tak dalej, i tak dalej.
Quiksilver.
Mhm.
Każdy, kto ma pieniądze.
No tak, ale na przykład e, mój wujek, który ma pieniądze, niezbyt będzie zainteresowany jazdą na snowboardzie i zakupem deski.
Amatorom.
Ale profesjonaliści też jeżdżą. Na tym może zakończmy odpowiedź, bo widzę, widzę, że jesteście tutaj bardzo kreatywni, ale zobaczcie, jakie duże są problemy z identyfikacją, z wyborem grupy docelowej. A grupa docelowa, zapamiętajcie to pojęcie, grupa docelowa to są ci klienci, które, którym będziemy oferowali produkty i usługi. Ja to przedstawiłem w następujący sposób. Narciarze, saneczkarze, piłkarze, snowboardziści i rowerzyści. Jak tutaj chyba kolega zauważył, sprzedawać będziemy przede wszystkim snowboardzistów, czyli narciarze odpadają, choć być może kaski mogą od, w naszym sklepie też kupić. Sanesz, sanek nie będziemy sprzedawali. Piłki to też nie, tak samo jak nie rowerzystów. Nie będziemy sprzedawali rowerów. I proszę zwrócić uwagę, że w ten sposób wybraliśmy grupę docelową. Oczywiście to bazuje na pewnych uproszczeniach, ale widzimy, że snowboardziści, zarówno ci, którzy obecnie jeżdżą na snowboardzie, jak i ci, którzy dopiero za, zamierzają się uczyć i zamierzają e, nabyć sprzęt, będą należeli do naszej grupy docelowej. Skoro mamy wybraną grupę docelową, to co, co należy następnie zrobić? Co musimy zrobić? Zachęcić do kupna, tak. Co jeszcze? Zrobić reklamę.
Musimy zrobić reklamę w telewizji.
Zgadza się. Otworzyć fabrykę, albo kupić fabrykę, albo przynajmniej zlecić komuś wyprodukowanie desek.
Znaczy ja chciałam powiedzieć, co ten chłopiec.
Czyli reklamę, tak? Ale z reklamą macie jak najbardziej rację. Tylko zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Zanim zaczniemy prowadzić działania, działania